Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz On im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto Słowo Pańskie. Księga Ezdrasza mówi o prawdziwym cudzie. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że Izrael jest na wygnaniu, oni utracili niepodległość. Ich państwa nie ma. Oni nie mają nic. Ich świątynia została zrujnowana, oni sami, sami uprowadzeni. I nagle się pojawia decyzja króla perskiego, który się nazywał Cyrus, który z jakiegoś powodu mówi tak, że, że Żydom, Żydów należy, należy przywrócić z powrotem na ich ziemię. Mało tego, oni powinni odbudować, odbudować swoją świątynię na cześć Boga. Mało tego, decyzją króla trzeba im dać na to pieniądze. Poganin, poganin nakazuje wznieść świątynię na nowo. Dlatego też Cyrus jest opisywany w Biblii jako mąż Boży. On został tak, tak, tak nazwany. On jest niemalże Mesjaszem. I dziwiło to Żydów, że to przyszło ze strony poganina, ze strony totalnie nieoczekiwanej. Bo Bóg tak działa. Tam, gdzie już nie ma nadziei, gdzie już nie ma szans, gdzie już są ruiny i zgliszcza, Bóg chce robić wielkie rzeczy. Bóg ma swój plan na ocalenie twojej rodziny, na ocalenie ciebie. Bóg ma swój plan, w jaki sposób chce tobie pomagać. Żydzi chcieli swojej niepodległości obronić siłą, swoimi pięściami, mieczami, bronią. Mieli na to pomysły. Niektórzy mieli pomysły, że trzeba zawierać silne sojusze militarne, gospodarcze. I za te, za te silne sojusze płacili, bo z, zawarcie sojuszu z, z innym narodem oznaczało oddawać cześć Bogu tego narodu.
Czyli za te sojusze płacili zdradą Boga. I myśleli, że te sojusze ich uratują. Nic takiego się nie stało. Bóg pozwolił, żeby, żeby upadli na samo dno. Właśnie w Biblii jest mowa o tym, że Bóg pozwala, żeby Jego wybrani upadli na samo dno. I potem przychodzi pomoc nagle, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak. Ich umysł tego by nie wymyślił. I twój rozum też nie wymyśli. Księga Ezdrasza mówi krótko, ufaj Bogu. Ufaj, jeszcze raz, ufaj. On ma dobry plan, rozpisany na, na całe twoje życie. Tak jak historia Izraela była rozpisana, zaplanowana. Bóg tam działał w tej historii i posługiwał się ludźmi, których by nigdy nie można, nikt się nie spodziewał, że Bóg się posłuży takim człowiekiem, poganinem. I może się okazać, że, że zdziwi, zdziwi ciebie to, że Bóg się posłuży jakimś człowiekiem, od którego ty się nie spodziewałeś, że to może być człowiek posłany przez Boga.